Znasz taki film jak Blade Runner, jak Fight Club, jak Skazanie na Shawshank? To są klasyki kina, jakby pewnie je znasz. I wiesz, co je wszystkie łączy? Że no nie udało się im w box office. Nie udało się im w box office. W sensie zarobiły mało, na tyle mało, że były ogłoszone klapą finansową. I jest też taki film jak Babilon. I wiesz, co łączy ten film z tymi pozostałymi filmami? Jest zajebisty, to prawda. A druga sprawa, że też mało zarobił. Jest ogłoszony klapą finansową. Ten film kosztował 80 milionów, zrobił 60 milionów, a minęło od premiery już 3 lata, 4 lata, 3, no prawie 3 lata minęło od premiery. I on w pierwszym weekendzie zrobił tylko 4 miliony. Kurwa, 4 miliony dolarów w Hollywood? To jest bardzo mało. Najnowsze Weapons Zniknięcia zarobiły 90 chyba w pierwszy tydzień. To jest nieporównywalnie więcej. A chyba kosztowały mniej, albo tyle samo. Na pewno są gorszym filmem niż Babilon. Mają też gorszą obsadę w sumie niż Babilon, bo Babilon jest zajebistym filmem. I to ci właśnie chcę powiedzieć, że Babilon jest świetnym filmem, który nie zasługuje na to, co się mu przytrafiło. Czyli trochę zapomnienie, trochę zapomnienie. Na szczęście, z tego co widzę, to coraz częściej ludzie mówią o Babilonie, z czego się bardzo cieszę. Ja ten film miałem nagrać już w styczniu. W styczniu go pisałem. Jest <laughs> sierpień. Parę osób zdążyło nagrać chyba na polskim YouTubie film o Babilonie, z czego się bardzo cieszę, bo trzeba o tym mówić, trzeba jakby propagować, trzeba propagandę robić, trzeba robić propagandę filmu Babilon, ponieważ to jest genialny film. To jest jeden z najlepszych filmów ostatnich lat. W sensie na pewno jest w ścisłej 50, w ścisłej nawet 20, nawet dziesiątce. U mnie na przykład na dziesiątce, oceniłem ten film na dziesiątkę. To jest taki film, to jest taki film. I co? I czemu ten film nie zrobił tyle, ile miał zrobić? Czemu? Co poszło nie tak? Ten film, Babilon, jest niesamowitym dziełem. To trwa 3 godziny. Metraż może powalić, ale w tym filmie grają takie osoby jak Brad Pitt, znasz Brada Pitta pewnie, Margot Robbie, znasz Margot Robbie, Tobey Maguire, ten od Spidermana, wiesz, o kim mówię, o Spidermanie, Brad Pitt, Margot Robbie, Diego Calva, nie znam Diego Calvy, w sensie znam go z Babilonu. Ten film ma gwiazdorską obsadę. I to jest już czynnik, który powinien przywołać ludzi do filmu. Często aktorzy są takim bodźcem dla przeciętnego widza. Ej, znam tą twarz, idę obejrzeć ten film. Znam Brada Pitta, lubię Brada Pitta, obejrzę film z Bradem Pittem. A jednocześnie ci ludzie, oni nie sprawili, że ten film zarobił tyle miał zarobić. I kolejną rzeczą, która powinna zadziałać, jest renoma. Renoma reżysera. Damien Chazelle jest reżyserem, który stworzył Whiplash. Whiplash. Ludzie mówią, że Whiplash jest genialnym filmem. Ja się z tym zgadzam. Stworzył La La Land. La La Land jest też popularnym filmem, bo jest tam Ryan Gosling i ludzie, wow, Ryan Gosling.
Drive. <laughs> I takie sprawy. I to jest niesamowite, bo ja bardzo lubię Daniela. Jakby ja uważam, że to jest jeden z... Damiana, nie Daniela. Uważam, że to jest jeden z lepszych albo najlepszych reżyserów naszych czasów, tego nowszego pokolenia. No i widzisz, no i pomimo tego ten film zarobił, mało zarobił, jakby zarabia coraz więcej, ale na początku zarobił bardzo mało. Dlaczego zarobił bardzo mało? Chyba pierwszą sprawą, jaka przychodzi mi na myśl, są recenzje. Są recenzje krytyków, które wtedy od razu po premierze nastąpiły. Film miał bardzo mieszane przyjęcie, albo po prostu bardzo średnie. Przeważały albo oceny takie albo raczej słabe. Mało było tych pozytywnych, pełnych zachwytów. Często tak jest, że jeśli film nie ma wystarczająco dużej popularności przed wyjściem, to ludzie się zdają na opinię krytyków i widzą, że okej, ten film no, ma 6 gwiazdek na 10. I pojawia się w głowie taka myśl, że no dobra, no film nie jest arcydziełem, więc w sumie nie mam potrzeby go zobaczyć i może kiedyś go obejrzę w domu, za parę lat go obejrzę na jakimś streamingu i ten film zalega po prostu i ludzie nie idą do kina. I tak samo było ze mną. Przeczytałem parę recenzji i stwierdziłem, nie chcę mi się na to iść. I tak żałuję, że nie zobaczyłem tego filmu w kinie, bo to byłoby coś niesamowitego zobaczyć ten film w kinie. Kurwa! Mam nauczkę. Ty też masz nauczkę, jeśli nie oglądałeś filmu Babilon, to możesz go obejrzeć, bo jakby jest dostępny gdzieś na internecie. Ten film nadal ma recenzje bardzo mieszane, na Filmwebie szczególnie. Zobaczysz sobie, tam jest 6,9 i 6,7. Jakby 6,9 są w społeczności, 6,7 jest u krytyków. A na Rotten Tomatoes to ma chyba cały czas 50% od krytyków. To jest bardzo mało. To jest bardzo mało. Dużo gorszych, złych filmów ma więcej. Kolejną sprawą, to jest moim zdaniem data premiery. Film wyszedł w grudniu, pod koniec grudnia, czyli teoretycznie w bardzo dobrym terminie, bo jest wolne, są święta, ludzie się spotkają z rodziną, może pójdą do kina w trakcie wolnego, kto wie, ale coś nie zadziałało, ponieważ tydzień chyba wcześniej albo tydzień później premierę miał Avatar, Avatar 2. Kurwa, Avatar 2 to była taka rzecz, on chyba zrobił 2 miliardy? Avatar 2 zrobił 2 miliardy? Poczekaj. O, Avatar zrobił 2 miliardy. Amerykańcy piszą, że 2 biliony, czyli 2 miliardy. On zarobił, no kurwa, no zarobił w chuj. I w tym czasie <laughs> Babilon zrobił 4 miliony. <laughs> Coś poszło nie tak. Coś poszło stanowczo nie tak. No to jest pewnie kwestia tego, że wiele takich niedzielnych widzów stwierdziło, że okej, mam do wyboru dwa filmy, Avatar 2 albo Babilon. I wybrali Avatar 2, z czego się totalnie nie dziwię im, bo jednak kurwa Avatar 2, moja mama to czekała 15 lat, aż wyjdzie Avatar 2, czyli mieli taką chcicę na Avatara 2. Też oglądałem Avatar 2, było okej. To jest kolejna kwestia, no czyli no ludzie wybrali Avatara 2 <laughs> niż Babilon i się nim nie dziwię, no ale wybrali, no. Trzecią kwestią jest chyba marketing.
Bo wracając teraz do moich wspomnień sprzed 2 lat, nie przypominam sobie większych akcji, większych reklam filmu Babilon. W sensie on strasznie mignął mi. Wiedziałem tylko to, że gra w nim Brad Pitt. To była jedyna rzecz, jaką wiedziałem o tym filmie. Nie wiedziałem, kto jest reżyserem, a jeśli ktoś by mi powiedział, ej, to jest film twórcy Whiplasha, to jest film twórcy La La Land, to bym powiedział, okej, to są argumenty, które sprawiają, że i tak jestem ciekawy, czym jest ten film. W sumie to mnie głównie przekonało już później. Już później, jak obejrzałem sobie w domu, lata później. I tak szczerze, możemy wziąć z tego nauczkę. Możesz ty i ja możemy wziąć z tego nauczkę. W sensie, jeśli nie oglądałeś, to możesz obejrzeć i stwierdzić, okej, czemu go nie obejrzałem? Co poszło nie tak? Muszę się zreflektować nad tym i potem uważać po prostu na recenzje innych ludzi w internecie, na przykład na moją też musisz uważać, bo może ci się totalnie nie spodobać ten film. Ja totalnie to rozumiem, że ci się nie spodoba, bo to jest jednak długi film, ale uważam, że ma takie elementy, które są po prostu uniwersalnie dobre. Są uniwersalnie dobre. Moim zdaniem trochę trzeci akt jest spierdolony, trochę coś tam się psuje, ale naprawdę możesz go obejrzeć. I szczerze uważam, że to jest klasyk. W sensie już teraz uważam, że to jest film arcydzieło, który najprawdopodobniej za 20-30 lat będzie takim kurwa wybitnym filmem, który będziesz oglądać, albo twoje dziecko będzie oglądało i będzie wow, jakie dobre filmy wtedy tworzyli, szkoda, że teraz nie tworzą takich filmów. I Babilon jest takim filmem, albo będzie takim filmem, więc ja ze swoją opinią nie muszę zwlekać, nie muszę czekać te 20 lat, aż każdy stwierdzi, że Babilon jest świetnym filmem. Po prostu powiem to teraz, Babilon jest zajebistym filmem i bardzo dobrze, że mówi się o Babilonie więcej i lepiej. Ten film jest naprawdę dobry. To jest taki diament, na którego nasrano i potem zakopali ten diament. Nasrali na diament, ubrudzili go w gównie, w kale i go schowali wśród kamieni. I powiedzieli, nie patrz tam, nie, tam nie patrz, bo to nie jest, tam nie ma nic wartego, tam nie ma nic, tam nie masz czego szukać, bo tam jest gówno tylko. A tak kurwa zeskrobisz te gówno i masz Babilon. I to jest kurwa Babilon, to jest wybitny film. I ja lubię Babilon, w sensie oglądałem Babilon dawno, rok temu <laughs> oglądałem Babilon i trochę to jest głupota, że nagrywam tą recenzję w takim długim czasie. No to nie jest recenzja, to jest po prostu film motywatorski, obejrz Babilon. Zróbmy z niego klasyk, zróbmy z niego współczesny klasyk, okej? Zbudujmy Babilon. Co? <laughs> Kurwa, Babilon. Co? <laughs> Nie wiem, no. I'm Drive, kurwa. <laughs> Siema.